Marchaba! Pozdrawiam ze słonecznego i jak widać wietrznego Maroka. Zapraszam Was do oglądania relacji z tego północnoafrykańskiego kraju. Poczujcie z nami klimat glinianych kazb, w feszfeszu, nozdrzach, gorącego oddechu Hamady. I jeszcze raz, jeśli macie troszkę czasu przed telewizorem, przed komputerem lub komórką, to zapraszam na ten kilkuminutowy materiał z marokańskiej przygody. Na początku lądujemy na szybkim obiedzie pod przełęczą w górach Atlas. Miejscowi pokazują nam, jak dawniej pozyskiwało się tu olejek arganowy, czyli berberyjski hit eksportowy. Olejek arganowy stosowany jest jako odżywka do włosów, kobiety smarują nim skórę, dodaje się go też do wielu dań. Po krótkiej przerwie udajemy się do Ain Ben Haddou na nocleg.
To my, harcerska drużyna.
Za mną gliniana kasba w Ait Ben Haddou, zapisana do Światowego Dziedzictwa UNESCO. Możecie ją kojarzyć nawet z filmów, bo kręcili tutaj takie hity jak Gladiator, Klejnot Nilu, Jezus z Nazaretu. Pochodzi najprawdopodobniej z XVI wieku.
Ale to, co widzimy teraz, nie jest tym samym, co było kilkaset lat temu. Takie kasby są odnawiane mniej więcej co 20, co 30 lat, gdyż zbudowane są z po prostu gliny i słomy zmieszanej razem. I taka papka ma generalnie twardość betonu, ale nie jest odporna na deszcze. Tutaj deszcze padają bardzo rzadko, ale jeżeli się pojawią, no to niestety część budynków trzeba odbudować. I tutaj właśnie co 20, co 30 lat budynki, mury takich kasb są odbudowywane. No i niestety nie możemy zobaczyć tej kasby takiej, jaka była właśnie w XVI wieku, ale i tak jest piękna. Nadmienię jeszcze tylko, że ze względu na swoje położenie między Warzazat a Marrakeszem osada miała duże znaczenie jako miejscowość handlowa. Niestety podupadła, gdy karawany zaczęły podążać szlakami wzdłuż wybrzeży oceanu. Gwoździem do trumny było wybudowanie przez Francuzów drogi przez przełęcz Tiszka w Atlasie Wysokim.
I am gladiator! Waza, czajniczek, rybak ciągnie sieci i wschód słońca.
Tutaj gdzieś w tym miejscu jest taka wieża z promieniami. Nie wiem, czy dobrze ją widać tutaj na tym obiektywie, ale to jest bardzo ciekawa elektrownia słoneczna. Trochę inna niż te, które możemy spotkać w Polsce, ponieważ do wytwarzania prądu nie służą tutaj panele fotowoltaiczne, a lustra. Lustra skupiają promienie słoneczne na wieży, a w tej wieży jest roztwór solny, który się nagrzewa do temperatury około 400-500 stopni i taki nagrzany roztwór solny Produkuje parę wodną, która napędza normalnie turbinę, tak jak w elektrowni zwykłej, takiej węglowej, czy też atomowej. I jest produkowany prąd. Ale jest jeszcze jedna taka ciekawostka. Ten roztwór solny nawet po zachodzie słońca zachowuje dosyć długo swoją temperaturę i jeszcze przez 5-6 godzin, zależnie od warunków, potrafi nadal produkować tą parę wodną. Także jest cały czas zachowana taka ciągłość produkcji tego prądu. Także bardzo ciekawa elektrownia. Wiem, że jeszcze jakaś chyba w Hiszpanii albo w Portugalii jest podobna.
Jesteśmy w studiu filmowym Atlas. Zwiedzamy parę scenografii, między innymi, słuchajcie, rzeczy z Black Hawk Down, z Obelixa, z Kleopatry, no i wiele, wiele innych filmów. Powiem wam szczerze, pierwszy raz jestem w takim miejscu i przyjadę do domu, parę filmów trzeba powtórzyć i odświeżyć, żeby to porównać, jak to wyglądało. Fajna sprawa.
Oddasz mi w końcu pieniądze?
Oddam. Misiek.
Słuchajcie, macie banany? Ma ktoś banany? Trzeba tu jednego nakarmić.
Nudy jak w polskim filmie, nie?
Nudy. Nuda.
Zapali papierosa. No i kurwa, i co? Kopali. A ja wtedy co?
Dłużyzna.
Duży wstaję i wychodzę z kina.
Nudy.
Te auta są dopasowane do tej podróży idealnie.
Z Zagory przez Foum Zguid ruszamy na pustynię. Opuszczamy asfaltowe drogi, a w zasadzie jakiekolwiek drogi, i ruszamy na azymut Hamadą w kierunku Ergu Chigaga.
Nie ma szkła do rumu.
Nie ma szkła do rumu. To są problemy współczesnych ludzi, kurde.
Tak, problemy pierwszego świata, tak?
Tak.
Nie ma szkła do whisky.
Picie rumu, słuchajcie, picie rumu po 13 nie czyni z nikogo alkoholika, tylko pirata.
Do rumu. Pirata.
Wszystkiego dobrego w nowym roku!
Yes. Oh my god.
Ja pierdzielę.
Spacerująca para.
Jesteśmy w tej chwili na Ergu Chigaga. Erg to po prostu pustynia piaszczysta. W przeciwieństwie do Hamady, która jest pustynią kamienistą. Erg Chigaga jest jednym z dwóch największych ergów marokańskich. Wysokość wydm dochodzi tutaj do 550 metrów nad poziom morza. Jest to pas piachu o wielkości około 40 na 25 kilometrów, także dosyć spory. Wczoraj wieczorem nocowaliśmy właśnie u podnóża takiego ergu. Były tańce, były śpiewy, wszystko przy berberyjskiej muzyce, przy ognisku, przy rozgwieżdżonym niebie.
A dziś jedziemy właśnie do Merzugi, do bardziej popularnego ergu, do którego można dostać się nawet asfaltem. Ale jak zwykle my obierzemy troszeczkę inną ścieżkę. Będziemy poruszać się... O, tak, ale nie, ty nie będziesz jechał z nami. Ty sobie tutaj jeszcze odpoczniesz. A my poruszać będziemy się starą trasą rajdu Paryż-Dakar, Hamadą, czyli pustynią kamienistą. Miejscami będziemy wjeżdżali właśnie na piach i mam nadzieję, że będziemy dobrze się bawić. Dziękuję.
Podobają mi się te wyprawy. Urodzony offroadowiec.
Mamy już tyle patentów higienicznych.
Tak czasami się kończy jazda na pustyni. Czasami się coś nie zauważy, w coś się przywali, albo jest zmęczenie materiału i trzeba odwiedzić warsztacik.
Nie wiem.
Sahara Zagora Garage albo Irki Zagora Garage. Polecam tutaj w Zagorze. Chłopaki są szybcy jak Formuła 1.
No.
I MacPherson Serwis. Zainstalowane wszystko 40 minut od przyjazdu praktycznie do wyjazdu.
Michał nawet nie zdążył zajechać po papierosy motocyklu.
I właśnie wybieramy się, o tam będziemy jeździć, tam, gdzie mój palec. Naprawiliśmy właśnie wszystkie uszkodzenia we wszystkich samochodach, jesteśmy zwarci, gotowi i do ataku.
Jesteśmy w berberyjskim sklepie ze starociami. Mają tutaj wiele ciekawych rzeczy. Pięknie zdobione lampy, lustra, krzesła. Bardzo dużo ręcznej roboty. Można nawet takie piękne, popatrzcie się, takie piękne drzwi, framugi do obrazów, ramy. Coś niesamowitego. Wydamy tutaj na pewno w cholerę pieniędzy.
115, 115. Pisz 115.
Podoba mi się. Okej. Yes!
400? Czego 400?
Dirham, dirham, not
400 dirhamów? To jest 100 warte. 100 dirhams is this.
Piotrek.
Aha.
Nie wiem, jakieś
I don't know in Polish.
Chciałam wysłać do domu, że już będziemy robić w tym czajniczku herbatkę.
40 euro, no, and 6 euro, no. Last, last.
Ile on chce za to?
Last, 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 last chcę.
Ile on chce za to?
400 już nie, no to
A ty ile dajesz za to? Ile chcesz za to?
No, 200. This one, if you like, I'm not like This one, if you like, you make.
250.
Nie dawaj więcej.
250, last, last price. 250.
400 last price.
A tutaj berberyjskie wyroby.
No,
Świecidełka dla naszych sroczek. Kupują, kupują korale, nie korale, pierścionki.
Szaleństwo, istne szaleństwo.
Szaleństwo. A chłopów tylko głowa boli.
You want to you will see with your wife, maybe. Your wife. It's your wife, yes?
Yes. Yes, ale ja jej nie chcę sprzedać.
A.
Nie, nie.
A widziałeście te barany na CPN-ie, jak gość wiózł? Jechał motorkiem. Normalny motorowerek taki i z tyłu była taka skrzynka jak na nasze jabłka.
Z tyłu była koszyk i był banan.
I w tej skrzynce na jabłka były dwa barany, beczały i były linkami związane, żeby nie wyskoczyły z tego koszyka.
No tak. Jednego widziałam. No właśnie, no właśnie pytam się, czy masz to zdjęcie.
Mam na zdjęciu.
No właśnie, chcę to zdjęcie.
Mam na zdjęciu. Mam na zdjęciu.
Chcę to zdjęcie.
Dwa barany, jeden się nazywał Adam,
No.
No tak, to
drugi Ewa. I stąd właśnie się wszystko narodziło tutaj.
I szukam tego zdjęcia.
narodziła się koza.
Tu. Zrób mi zdjęcie.
Prześlij go, proszę. Prześlij.
A te barany ja zaraz znajdę.
Zrobiło się troszkę zimniej, bo wjeżdżamy na przełęcz w Antyatlasie. Najwyższe górki mają tutaj 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza. Z przyjemnych 25-27 stopni w Merzudze. Już w tej chwili jest 18 stopni, ale widoczki są przednie. Zobaczcie. Normalnie jak w Wielkim Kanionie Colorado. A jeszcze tylko dopowiem, że właśnie tam jest przełęcz Tizi Tazert. Najwyższy punkt dzisiejszego dnia. Jakieś 2283 metry nad poziomem morza. Także w Maroko też można dosyć wysoko pojeździć.
Wczesnym rankiem z Tinghir startujemy w trasę. Mamy dziś do pokonania znowu Atlas Wysoki, ale tym razem z południa na północ. Samo miasteczko leży u wylotu kanionu, z którego wypływa rzeka Todra. Ściany tego kanionu osiągają tu nawet 400 metrów wysokości i są dobrą miejscówką dla wspinaczy. My tymczasem pędzimy przez zapomniane osady w kierunku miasteczka Ouzoud. Wodospady Ouzoud, najwyższe w Maroku, 110 metrów wysokości, dosyć nietypowe, bo kaskada wyższa jest szersza niż ta niższa. Nazwa Ouzoud pochodzi z gajów oliwnych, które tutaj w okolicy się znajdują, bo Ouzoud po marokańsku znaczy właśnie oliwka. W tych gajach też można spotkać makaki. Śmieszne takie przyjacielskie małe małpki, złodziejki. Jest tutaj naprawdę niesamowicie, jest tu niesamowity klimat i huk tego wodospadu niemal ogłusza. Pięknie. Ale was zleje!
Grande Tour! 20.
Tu na szlaku się poznaliśmy. Autentycznie. A from Poland?
Na placu targowym Jamal El Fna w Marrakeszu kończy się nasza marokańska przygoda. Dźwięki bębnów, różnej maści fletów, arabskich ud. Uwaga, nie mylić z kobiecymi udami, bo ud to także instrument będący pradziadkiem lutni, a więc dźwięki tych instrumentów długo nam grały jeszcze w uszach ostatniej nocy w hotelowych pokojach. Na koniec zapraszam Was na stronę www.offroadtraveller.pl oraz do subskrypcji kanału. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Trzymajcie się.